Drzewo, co tam jeszcze?
Ulica, auto.
Ulica i auto.
Dobra, yo, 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 dobra. Ej, ej, okej, dobra. Mordeczko, jak jeżdżę autem, to muszę do was wysyłać prośbę, żebyście zapalili wiele zniczy. Zobacz, jadę tym autem po ulicy. Ej, dobra, i zobacz, mordeczko, jestem z miejscowości, które nazywa się Grajewo. Mordeczko, tam rośnie drzewo, nie jedno. I zobacz, mordeczko, jak ci cisnę, trafiam w sedno. Ej, ten pośrodku ma y, pomarańczowy podkoszulek, a to, co nawijam, on tego nie rozumie w ogóle. Yo, i kupił pierścionek dziewczynie, nawet mi nie powiedział, jak typiara ma na imię.
Akurat racja.
Yo, dobra, i teraz patrz, mordeczko, czasami robię tu imprezy i palona jest Marycha, ten ziomek po prawej wygląda jak krycha. Ej, dobra, i zobacz, jak tu sobie lecę, fajną masz tapetę, mordeczko, zobacz, jak tu kurwa lecę, wysyłaj mi do pierdla rakietę, ej, dobra, i zobacz, teraz tam jest napisane stop. Ej, a ja robię dobry rap non stop, ej, dobra, i ten po lewej tutaj pewnie nie ogolił bobra, nie no, żartowałem. <laughs> Nie no, żartowałem, pewnie dupę podciera mu jeszcze jego stara, nawet temu leszczowi nie wyrosły włosy na jajach.
Nie.
<laughs> Ale młodego rozjebałem. Młody rozjebany był w tym momencie od buta.